Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyszedł z lasu z wielką piłą łańcuchową, ale superowo!
O kurczę! Psychol idzie prosto do samochodu!
Hej, porąbańcy! Przestańcie się czulić i uciekajcie stamtąd!
Zaraz zrobi z nich sushi! Ha, ha, ha!
Kanadyjska ściema! Teraz wóz nie odpali!
Orety! Nienawidzę horrorów!
Zwiewajcie, bo zaraz was dopadnie!
Będzie krwawa jadka!
Tak.
Haha! Ale cięcie!
Groza! O, psychopatyczny drwal wraca do lasu! Załatwił sprawę! Tak! Co za finał! Izzy uwielbia horrory!
To tak jak Owen!
Uff, dobrze, że już się skończyło. Naprawdę nie cierpię horrorów.
Serio? A co cię przeraża? To jak superbohaterowie konają w męczarniach, czy psychol z hakiem zamiast dłoni?
Ziom! Nagrabiłeś sobie!
No co ty, D J? Nawet dziecko by się nie przestraszyło.
Właściwie to zwykła komedyjka. Nie jak rzeźnia dwa strach rządzi letnim obozem!
No weź, to mój ulubiony film! Pamiętasz, jak Kolo wkłada prawą rękę tego gościa do kosiarki?
Heh, albo jak spycha tę laskę do wody i wtedy śruba okrętowa tnie ją na plasterki. Albo jak wrzuca łeb faceta do rozdrabniarki do drewna!
O, jednak Gwen i Duncana łączy coś więcej niż tylko brak gustu. Uwielbiają filmy o flakach.
Horrory są fajowe.
Tak, i ujawniają nasze najgłębiej skrywane lęki. Heh, spójrz na D J-a.
Nieważne.
Powinieneś się ogolić. Wyglądałbyś znacznie młodziej.
Stary, jestem niczym bez mojej Szczeciny.
To tak trzymaj, bracie!
Będziecie mieć kolejną szansę na zdobycie miliona dolarów! W sezonie drugim!
Czy ja się nie przesłyszałam?
E, e, nie ma mowy. Nie mam zamiaru tu wracać.
Drugi sezon? Drugi sezon! Zdobędę jeszcze większą sławę niż myślałam! Mam nadzieję, że zdążę sobie zrobić paznokcie.
A zapomnij! Nie godziłem się na dwa sezony.
Otóż jesteś w błędzie! Wiesz, co to drobny druk? Przeczytaj, przetraf, pokochaj!
Nie cierpię drobnego druku.
Następny sezon miodzio! Będę miał szansę pokazać, na co mnie stać. Aj ja! Au! O, o, ale prąd! Boli jak diabli. O, o.
Jej! Zostajemy na kolejny sezon! Tylko w roli widzów. Nic nie szkodzi, i tak byśmy to oglądały. No tak, to prawda! Teraz będziemy to robić razem!
Ja, ale jazda, to mi się podoba! Oskop wraca do gry! Oskop wraca do gry! Ha, ha, ha!
Ojejku, bo nie wytrzymam! Lindsay, jeśli wygrasz i kupisz Francję, to zaprosisz mnie? No jasne!
Dokładnie za dwa dni zameldujecie się w zupełnie nowym miejscu, gdzie czekają was nowe wyzwania. Ten, kto wytrwa do samego końca, otrzyma cały milion dolarów! Więc nie zapomnijcie zajrzeć!
Ale to jeszcze nie koniec, chwila, ej, czemu muszę gadać po ciemku? Okej, wszyscy przegrani będą mieli kolejną szansę. O co chodzi? Dowiecie się już w pierwszym odcinku filmów Totalnej Porażki i teraz dopiero zapaliliście światło, czemuście wcześniej tego nie zrobili, ech.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, teksty piosenek i kierownictwo muzyczne Marek Kreisler, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska, wystąpili Łukasz Talik, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Dryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtak, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Michał Głowacki, Beata Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zduń, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołkosz, Robert Kudelski, Modest Ruciński, Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, Miłogost Reczek, Marta Zygadło.